Zobaczcie, nowa Klaudia. Są niestety na mnie za duże. I to dużo za duże. Przepiękna, naprawdę cudowna. Kurczę, będzie płakał, ja pewnie razem z nim. Słuchaj żony, a dobrze na tym wyjdziesz.
Tych nie biorę dzisiaj.
Misiek, weź te spodnie. Dziewczyny, zobaczcie, jaka genialna sukienka. Tylko do niej trzeba być trochę chudszą. Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Nie nagrywałam nic od wakacji, dosłownie nic. Zrobiłam sobie długą przerwę. Nie miałam wedy do nagrywania, po prostu mi się też nie chciało. No ale już wracam, wracam na ten kanał. Mam nadzieję, że tęskniliście. I przyszłam właśnie do łazienki, bo chcę się trochę ogarnąć, chcę się trochę poprawić, bo mam makijaż z rana i już nie wyglądam korzystnie, a chcę jechać do galerii. Ogólnie mamy dzisiaj sobotę i parę dni temu przyszła mi paczka z Sinsaya. No ale tam kilka rzeczy mam do zwrotu, więc chcę jechać do galerii, zwrócić te rzeczy. Przy okazji sobie zerknę jeszcze na jakieś zakupy. Może już coś jesiennego, ja już pomału rozglądam się nad jesiennymi rzeczami, coś tam już kupiłam jesiennego. I przy okazji jak będę w galerii, to sobie zerknę. Już się nie mogę doczekać jesieni, uwielbiam jesień. Ja jestem ogólnie typem domownika, lubię siedzieć w domu, lubię sobie wziąć kocyk, herbatkę ciepłą, włączyć sobie jakiś filmik i przy okazji lubię, jak deszczyk pada za oknem, spadają liście i ogólnie te wszystkie jesienne ozdoby, świeczki, zapalę sobie lampion i będzie taki klimatyczny dzień, klimatyczny wieczór, więc już nie mogę się doczekać, także dzisiaj się rozglądnę, bo na pewno już będą ozdoby jesienne. Na pewno chcę wejść do Sinsaya i do Home and You, więc zobaczymy, czy coś znajdę. Pogoda za oknem dzisiaj jest jesienna, dosłownie jesienna. Także poczułam już dzisiaj konkretną jesień. No i dzisiaj rano miałam makijaże, więc musiałam wstać o siódmej rano. Więc totalnie się nie wyspałam, bo poszłam późno spać. Dodatkowo wcześniej wstałam, rano malowałam, <laughs> więc potrzebuję dzisiaj dużo kawy, naprawdę potrzebuję dzisiaj dużo kawy. A ja ogólnie muszę się Wam pochwalić, że zrobiłam grzywkę. Kto mnie ma na Instagramie i kto mnie obserwuje, ten wie. A kto nie, to żałujcie, żałujcie. Zrobiłam, kochani, grzywkę. I ogólnie jest tutaj, zobaczcie, jest tutaj, ona się nie spina. No ale dzisiaj sobie ją związałam, znaczy związałam, przyklepałam sobie ją tak do góry, bo rano miałam makijaż i tak kiepsko mi się pracuje z grzywką, bo ona mi troszkę przeszkadza.
Zrobiłam grzywkę o wiele krótszą. Zaskoczycie się, zaskoczycie się. Zaraz Wam może pokażę. Tylko zanim Wam pokażę, ogarnę swoją twarz, bo okropnie się świecę. No i zrobiłam tą grzywkę. I spoczko, bardzo mi się ta grzywka podoba. Tylko trzeba myć codziennie włosy. Jeśli chce się właśnie tą grzywkę mieć wypuszczoną, to muszą być świeżo umyte włosy. Ja wczoraj myłam włosy i już dzisiaj ją tak przygładziłam, spięłam. No bo ona kiepsko wygląda, jak już te włosy są takie dwudniowe. Także może zaraz uda mi się ogarnąć tą grzywkę i Wam pokażę, jak ona się prezentuje. To jest moja ulubiona konturówka do ust Everybody London i jest to odcień zero dwa Espresso Brown. E, tak naprawdę Wam polecam. E, dobra, i teraz sobie wezmę jeszcze pędzelek i sobie tak te granice troszkę przyblenduję. Ja ostatnio, powiem Wam, już mam taki flow jesienny. Wszystko takie y, chcę brązowe. Ubrania też w kolorze takim już jesiennym. Pomału zaczęłam coś tam kupować. Ogólnie podoba mi się taka torebka, torebka z Zary i ona jest w takim odcieniu brązowym, po prostu petarda, naprawdę wygląda petarda. Ale niestety jest niedostępna online. Dziewczyny wszystkie te torebki już wykupiły i po prostu żałuję, naprawdę żałuję. I mam nadzieję, że jeszcze się ta torebka pojawi. I w tym roku szaleję ogólnie za kolorem brązowym, za brązowymi ubraniami, za takimi bordowymi, jesiennymi. I już, już się nie mogę doczekać tych spadających liści. Naprawdę, naprawdę. Powiecie, że oszalałam. I co, jesteście gotowi? Zobaczcie, nowa Klaudia. Udało mi się wymodelować tą grzywkę, natomiast ona nie jest takiej e, pierwszej świeżości, jak była wczoraj. I dziewczyny, muszę sobie ją jeszcze bardziej przyciąć, bo minimalnie jest za długa i trochę wchodzi mi w oczy, ale ogólnie naprawdę bardzo się podobam sobie w tej grzywce. Fajnie wygląda, jak sobie zepnę kucyka, coś się wtedy tutaj dzieje na tej głowie. Także rewelacja, dajcie znać w komentarzu, jak się Wam podobam w nowej grzywce. Zobaczcie, jaką tutaj mam ogromną paczkę z Sinsaya. O matko! Aż nie mogę tego utrzymać i nie mieści mi się nawet w kadrze. E, Także pokażę Wam na szybciutko, co zamówiłam. E, Może pokażę Wam na sobie. Może sobie to przymierzymy. Może na początku pokażę Wam te ozdoby, które zamówiłam, jesienne. Otworzymy sobie to.
Zamówiłam taki świecznik. Tu jest na świeczuszkę miejsce. Taką piękną dynię. Także jest naprawdę bardzo piękna. Już nie mogę się doczekać, aż ją gdzieś sobie postawię. Początkiem września będziemy zdobić dom na jesień, ale tak minimalistycznie, minimalistycznie, bez żadnych tam e, szaleństw. E, tutaj mam kolejną chyba tą samą dynię, jak dobrze pamiętam. Dobra, jest druga taka sama dynia. Zamówiłam sobie takie e, dwie. Co my tutaj jeszcze mamy? Miałam tutaj coś jeszcze jesiennego. Aha, jest. E, tutaj mam jeszcze takie poszewki na poduszkę. Są to poszewki z dyniami. Poczekajcie, nie mogę się dostać, żeby to otworzyć. Nawet chyba jej nie otwierałam. Hop. O, zobaczcie, a ona jest zaczepiona. Poczekajcie, może sobie ją rozerwę. O, jest. Jest to taka poszewka z dyniami. Przepiękna, naprawdę cudowna. Są bardzo fajne, minimalistyczne, idealne dla nas i zamówiłam sobie takie dwie. Tutaj mam jeszcze jakieś ubranka dla Niuni. Mam taki sweterek i powiem Wam szczerze, że nawet go nie otwierałam, także otwórzmy sobie go teraz razem. Ostatnio powiem Wam, że mam strasznego bzika na punkcie kolorów brązowych, tak jak wspominałam, i na punkcie takich beżowych. Zobaczcie, jaki piękny beżowy sweterek dla Niuńki. No cudny, naprawdę. I jeszcze dla Niuńki tutaj zamówiłam taką kurteczkę, tylko muszę się do niej dokopać, pokażę Wam od razu. Zamówiłam taką kurteczkę parkę, taki ala płaszczyk, zobaczcie, taki w kropeczki granatowy, w rozmiarze sto trzydzieści cztery. Jest przepiękny, akurat na ten nadchodzący wrzesień. I zamówiłam dla Niuńki jeszcze taki płaszczyk. Poczekajcie, bo ja tutaj opływam pomału y, tymi foliami. Zobaczcie, taki płaszczyk zamówiłam dla Niuńki. Po prostu jest cudowny. Czekajcie, wezmę sobie tylko te rzeczy, bo się trochę tutaj zakopałam. Y, I zamówiłam taki płaszczyk, zobaczcie. Cudowny. Tutaj mamy sznureczek, żeby przewiązać się na środku, ale niestety przyszedł mi płaszczyk z wadą, bo jedna kieszeń jest źle zszyta i ten płaszczyk wychodzi nierówno. Tutaj jest za krótki, więc szkoda. Dzisiaj sobie w Sinsaju go wymienię na rozmiar inny, bo ten jest troszkę za duży na niuńkę, więc na rozmiar mniejszy i bez wady. No cudny, cudny płaszczyk.
Dobra, resztę rzeczy pokażę Wam już na sobie. I tak się dziewczyny prezentują pierwsze ubranka Sinsaya, jak się Wam podobają. Zwykła basicowa koszulka, tutaj ma takie przeszycie, yy, znaczy podwinięcie po prostu zwykłe, taki zwykły basic. Yy, I mam tutaj takie spodnie idealne, po prostu czuję się w nich mega hot. Yy, są to takie leginsy, ale nogawki mają rozszerzane, jak widzicie, ale niestety są na mnie za długie. Są za długie i muszę poprosić moją teściową, żeby mi skróciła. I uważam, że naprawdę całkiem fajnie to wygląda, bo tutaj mam wszystko e, obcisłe i podkreślone, a na dole nogawka jest e, fajnie rozszerzona. Ja dawniej nie ubrałabym nigdy dzwonów, ale pomału się przekonuję, pomału się przekonuję.
Mi się nie podobają dzwony.
Nie podobają mi się dzwony? Nie sexy w tym wygląda, może trochę brzuch jest jeszcze. No ale co?
Dupka sexy, ale nie podobają mi się.
A brzuch nie? Brzuch nie sexy. <laughs> Nie gadaj.
Dzwony mi się nie, pod, nie, nie podobają mi się dzwony.
Fajnie. I dziewczyny, zamówiłam sobie jeszcze taką kurtkę, kamizelkę w takim jasnym odcieniu. Jest cudowna. Nie wiem, czy będzie pasować do tego outfitu, ale nałożymy sobie ją już na te ubrania. Powinna pasować do tych spodni. Także mierzymy. Jak mężu?
No bez rękawnik fajny.
Fajny?
Spodnie tylko są brzydkie.
No, ty jesteś brzydki. E, tak się prezentuje bezrękawnik. Ma bardzo fajny jesienny odcień. E, podoba mi się bardzo. <laughs> Ej, zrobiłam ogromne zakupy z Sinsaya, naprawdę ogromne. E, tutaj mamy ściągacze takie i możemy sobie e, troszkę zwęzić. E, także ja zaraz sobie to zrobię. I ogólnie taka kamizelka, żeby sobie szybko zarzucić, więc wydaje mi się, że naprawdę wygląda spoczko. I dziewczyny, mam tutaj kolejny outfit. Bluzeczka jest moja z szafy, nie jest Sinsaya, ale chciałam Wam pokazać te spodnie. Zobaczcie, są to takie eleganckie spodnie z takim wyższym stanem. Naprawdę są rewelacyjne. Mają kantkę i szczerze ja nie miałam w szafie takich eleganckich spodni. I powiem Wam, że jak na Sinsay to naprawdę wow. Sinsay ostatnio robi grubą robotę, także naprawdę sztos. Spodnie są cudne, tak prezentują się z tyłu. Jedynie co to tutaj mogły być troszkę w nogach węższe, minimalnie, ale jakoś mi to bardzo nie przeszkadza. I dziewczyny, kupiłam sobie jeszcze z Sinsaya taką cudną ramoneskę. Oczywiście w moim ulubionym kolorze w tym sezonie, czyli brązowym. Przymierzmy sobie do tego outfitu. Nie wiem kompletnie, czy to będzie pasować, bo szczerze to nigdzie w salonie tutaj nie mam lustra. A wcześniej się nie przeglądałam, ale jakoś damy radę. I co?
Dajcie znać koniecznie, jak się Wam podoba ta ramoneska. Ramoneska naprawdę rewelacyjna, mięciutka, milutka, jest krótsza, e, także idealnie pasuje właśnie do takich na przykład eleganckich spodni albo do jeansów bardziej na sportowo. Także rewelacja uważam, rewelacja. Kupiłam sobie spódniczkę w bardzo modnym kolorze w tym sezonie. Jest rewelacyjna. Są to spódnice, spodenki na zakładkę, także rewelacja. Z tyłu mamy spodenki, z przodu mamy spódniczkę. Nie zwracajcie na moje nogi, bo nie ogoliłam. E, także mam jeszcze tutaj taki t-shircik, ale już mi się nie chce go mierzyć, także pokażę Wam tylko tak. Tak się prezentuje, po prostu zwykły taki t-shirt do jakichś leginsów. I dziewczyny, mam jeszcze tutaj klapki. Tak, wiem, zaraz mamy wrzesień, a Klaudia zamówiła klapki. Zamówiłam tylko i wyłącznie dlatego, że ostatnio jak byłam nad wodą, to wchodziłam do wody w moich klapkach i się rozkleiły. E, także zamówiłam sobie takie byle jakie. E, z racji tego, że lato się już kończy, żebym miała takie po prostu e, na dwa razy w tym roku. Zamówiłam sobie takie brązowe, ale powiem Wam, że nie są złe. Naprawdę całkiem fajnie się prezentują i na nodze wyglądają naprawdę spoczko. Może nie do tego outfitu, bo totalnie tutaj to nie pasuje, ale ogólnie do czegoś innego naprawdę wyglądają spoko. Mam jeszcze dwie rzeczy, ale one są do zwrotu, także pokażę Wam jeszcze na szybciutko. I mam tutaj jeszcze, dziewczyny, taką spódniczkę, natomiast ona jest na mnie za mała. I tutaj mam jeszcze takie spodnie, są genialne, zamówiłam w rozmiarze trzydzieści osiem, ale niestety one są znowu na mnie za duże. Także one mi odstają, więc idą do zwrotu. Może będą dzisiaj w Sinsaju mniejsze, to sobie przymierzę, a jak nie, to po prostu je zwrócę. Tak się prezentują. Jakieś takie duże są, szerokie. Przymierzyłam Wam na szybciutko te spodnie i na ogół wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Mariuszowi się nie podobają, ale jemu w ogóle takie dżinsy się nie podobają. Mówi, że wyglądają jak ze starych czasów. No ale zobaczcie, są niestety na mnie <laughs> za duże. I to dużo za duże, więc musiałabym sobie po prostu wymienić na mniejszy rozmiar, bo te są za duże. Więc szkoda. Ale ogólnie tutaj wszędzie fajnie leżą, tylko w pasie są duże. E, dobra, przebieram się i lecimy do galerii. My już jesteśmy w samochodzie, czekamy na Mariusza, bo poszedł ubrać buty, e, bo Krystian zasnął w domu i musiał go <laughs> zanieść do auta w klapkach. Nie chcieliśmy go budzić, także Krystianek sobie śpi słodko. Kurde! Nie wzięłam paczek do zwrotu. O mamuniu, zapomniałam, także muszę jeszcze raz Mariusza wysłać do domu. Zuziu, a tata sobie zabrał telefon, czy nie? Czy poszedł bez telefonu?
Nie.
Poczekaj, zadzwonimy do taty i może ma telefon przy sobie i powiemy, żeby zabrał te rzeczy.
No, idę.
Misiek, bo ja zapomniałam wziąć tych rzeczy do zwrotu do Sinsaya.
Co mam ci wziąć?
Tam było na stoliku, w tym pudełku, w tej paczce takie dżinsy, taka spódniczka szara zapakowana i płaszczyk Zuzi ten związany. Trzy rzeczy.
Poczekaj. Poczekaj, bo idę do góry.
Trzy rzeczy. <laughs> Trzy rzeczy były wrzucone do tego pudełka.
Duże pudło?
No, w tym dużym pudle są trzy rzeczy. Dżinsy, spódnica i płaszczyk.
I coś białego.
Nie, nie białe, płaszczyk.
Tak. A poszewki?
Nie, poszewek nie zwracam, zostają.
Aha.
No, trzy rzeczy.
Trzy rzeczy.
W końcu jedziemy, ale powiem wam, że odechciało mi się już robić zakupy. Jedynie co, to wlecę tak szybciutko do galerii, żeby e, zwrócić te rzeczy w Sinsaju i może zerknę sobie do Pepco i to by było na tyle. I wychodzę, i wychodzę.
This is the time. Look into your eyes. I look into your eyes. No longer mine.
Jestem teraz w Pepco i zobaczcie, jakie są genialne szklanki, na przykład na kawę. Cudo, po prostu cudo. Zamykane, tutaj sobie możemy otwierać i dodatkowo jest jeszcze rurka i kosztuje tylko dyszkę. Biorę, biorę na pewno dwa. Zrobiliśmy już szybkie zakupy. Byłam w Pepco, kupiłam sobie tam tacę i dwa kubeczki. Byliśmy jeszcze w Sinsaju tylko, zrobiłam zwrot i kupiłam sobie dynię. No i kupiłam dzieciom lody, bo chciały.
Mój długopisy.
I długopisy, no.
I mój.
I <laughs> no, ty też masz długopis, twój świeci, no nie?
Mój, mój nie się,
Pokaż, skarbeczku, mama zobaczy, świeci.
mój się tak nie okleja.
Nie otwiera się, ale świeci. Wow, zobacz.
I potem się wyłącza.
Zobacz, jak fajnie świeci. I powiem wam, że kupiłam dzieciom lody i miałam ochotę dzisiaj zgrzeszyć, bo miałam tak ochotę na loda. Yy, wy macie loda chyba ciasteczko?
Oreo.
Oreo, Jezus, on tak, taki jest pyszny, po prostu miałam ochotę tak zgrzeszyć, ale silna wola, nie zgrzeszyłam, nie kupiłam.
Oreo.
Hejka, witam was dokładnie tydzień później. Muszę się przyznać, nie chciało mi się nagrywać. Nie miałam weny twórczej do nagrywania, ale dzisiaj mam, e, także jestem z powrotem. Jedziemy właśnie z Mariuszem do Krakowa. Mężu, przywitaj się.
Dzień dobry.
Jedziemy do Krakowa, bo jedziemy na taką mini randkę. E, Mariusz wymyślił, żebyśmy zostawili dzisiaj dzieci e, u jednej babci i u drugiej e, i żebyśmy pojechali razem do Krakowa. E, więc jedziemy do Krakowa. Nie wiem, czy do kina, czy po prostu na zakupy, może tu i tu. Zobaczymy, czy nam czas na to pozwoli, bo jest godzina piętnasta cztery. My ogólnie, znaczy my, ja, bo ty spałeś długo, do dziewiątej. Ja ogólnie jestem dzisiaj na nogach od godziny szóstej trzydzieści. Jest dzisiaj niedziela i rano malowałam panią na chrzest, więc makijaż wyszedł przepiękny.
Petarda.
Petardunia, petardunia. No i tak na nogach byłam od rana. Byliśmy już w kościele, byliśmy na lekkich zakupach, byliśmy też na obiedzie w restauracji, ale nie wzięłam kamery, nic nie nagrywałam. Dopiero teraz ją wzięłam do ręki, także co?
Do południa było na spontanie.
Tak. Do południa było po prostu bez widzów, bez kamery. Spędzaliśmy ten czas sami. Teraz będziemy mieć towarzyszy. <laughs> Także jedziemy do kina może, zobaczymy, czy coś fajnego grają. Może sobie skoczę do Zary, do jakiegoś Rossmanna, bo chciałam sobie kupić takie kosmetyki Kimoko bodajże. Słynne teraz bardzo na TikToku. Chciałam je wypróbować, więc może sobie kupię właśnie te kosmetyki. No i co? Jedziemy! Kto miał tak głupi pomysł, żeby w niedzielę handlową jechać na zakupy?
Nie wiem właśnie, kto to wymyślił?
W ogóle co?
My mieliśmy jechać tylko do kina, a nie na zakupy.
Co? Co? <laughs> Stoimy w koreczku, jest okropny korek na parking. Nie wiem, ile będziemy tutaj stać, misiek.
No z pół godziny. To mi się wydaje, że u samej góry też nie będzie miejsca.
O matko! Czy ci ludzie nie mają co robić w domu?
Nie wiem, właśnie niedziela zamiast siedzieć w domu w urodziny, to na zakupy im się zachciało jechać.
No. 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 No właśnie, no.
My to przynajmniej do kina jedziemy, a nie na zakupy.
A ty co tutaj, a ty co tutaj, a ty co tutaj robisz?
No ja do kina jadę. Ja do kina.
Co ty tutaj robisz? O, przyjaśniło się!
E, coś się ruszyło.
E, jedziemy, jedziemy! Nie, jednak nie.
No już, już się nagrywa, jak się przeglądasz, już.
Trzeba się musi poprawić. No. Żona się musi poprawić, mężu. Także cierpliwie czekaj.
Popraw się, poprawi, chodź, idziemy. Bo ci wszystko wykupią, patrz ile to jest ludzi.
Jak mi wykupią, jak?
Wszystko ci wykupią.
Ej, wkurza mnie ta bluzka, bo co chwilę się podnosi.
No widzę właśnie.
Pokażę wam mój outfit, dzisiejszy outfit. Pokaż.
O, jakie ładne Volvo obok ciebie. <laughs> Dobra, chodź już, chodź.
Dzisiejszy outfit.
Chodź już, chodź.
Ładny?
Super.
Dobra. Chodźmy, idziemy na zakupy.
This is the time. Look into your eyes.
I look into your eyes.
Dziewczyny, jestem w Zarze! W Zarze jestem! <laughs> Zobaczcie, ile mam rzeczy do mierzenia. Trochę tego jest. Dużo brązów, dużo brązów i mąż.
Mi się już nie chce, pierwszy sklep.
<laughs> On już marudzi, żeby jechać do domu. Ja wiedziałam, że tak będzie.
Jedźmy do domu.
Mam, dziewczyny, tak genialną sukienkę. Przynajmniej ładnie wyglądała na wieszaku. Nie wiem, jak będzie wyglądać na mnie, ale ja muszę ją zaraz wam pokazać. Cudo, naprawdę cudo. Mam nadzieję, że będzie dobra na mnie. Zobaczcie, jaka genialna sukienka. Tylko do niej trzeba być trochę chudszą.
Jest fajnie, idealna.
<laughs> Wzięłam sobie za mały rozmiar, bo wzięłam S-kę. M K by była idealna dla mnie. Także troszkę się odgniata na brzuszku. Jest genialna, w cudownym kolorze. Zobaczcie na to. Gołe plecyki ma.
No.
Sukienka ma gołe plecyki. Pupa się fajnie odznacza. Jedynie co to trochę mi tutaj ciasno. W sensie nie o tyle co ciasno, ale tak dziwnie. No nie ten brzuch, nie ten brzuch po prostu mógłby być mniejszy.
Materiał kupięty.
<laughs> Ale idealna, naprawdę, zobaczcie. Ona jest taka długa, długa do ziemi. Ciężko jest mi ją pokazać, bo przymierzalnia jest mała. Tam się?
Nie chce mi się, wiesz?
Podoba ci się?
No ładna. Tylko mi się już nie chce chodzić.
Nie no, ładna. Ładna, ale musiałabym iść po M K i trochę do niej schudnąć. Ale to się zrobi, to się, kochani, zrobi. Chłop już zrezygnowany, a jest dopiero w pierwszym sklepie. Propozycja numer dwa. Suknia też jest długa. Tam brzuszek widać. <laughs> Nie no, piękna. Uwielbiam ostatnio brązowy kolor. Jestem w nim zakochana. Tutaj jest zwykły taki basic, po prostu zwykła czarna bluzeczka. Mam nadzieję, że mnie słychać i że nie trzymam w złym miejscu aparatu, bo często łapię i mnie nie słychać. Kurde, muzyka, będą prawa autorskie. Tutaj mam bluzeczkę, ale taka zwykła, także jestem na nie. Tutaj mam taką żółtą hiszpankę. Ogólnie wygląda naprawdę bardzo fajnie, ale ma taki kiepski materiał. Jest bardzo cienka i zobaczcie, prześwituje. E, także nie biorę, nie biorę, bo zaraz pewnie będzie cała skulkowana i będzie średnio wyglądała, także szkoda kasy. No ale fajna.
I was standing outside waiting, waiting for you. You were always taking time, baby, playing it through. I was calling out your name, with my eyes on the wall. You were running like a ghost from me. You were.
Teraz stary mierzy ubranka. I co, Misiek? Pokaż się w tych dresach.
Nie moje klimaty.
Pokaż, jak się prezentują. Fajnie wyglądasz.
Nie moje klimaty.
Żona ci doradziła.
Wolę dżinsy.
Siedzimy w przymierzalni. Teraz Mariusz przymierza, ja już się obkupiłam. I znalazłam Mariuszowi genialne, po prostu sztos spodnie.
Gdzie? Popatrz.
Cudnie mi się wyglądasz, ale nie do takich adidasów.
No właśnie.
To ma być do, do białych, zwykłych misiek spodni wygląda...
Czarne adidas.
Boże, do białych, zwykłych butów wygląda to genialnie. Słuchaj żony, a dobrze na tym wyjdziesz.
Tych nie biorę dzisiaj.
Misiek, weź te spodnie. Bierz te spodnie, wyglądasz naprawdę cudnie. Genialne są. Nie ściągaj, bo ja pokażę widzom. Doradźcie, czy Mariusz ma brać te spodnie, bo moim zdaniem wygląda normalnie... Mm. Ale nie widać ich tu tak, bo jest ciemno. Fajne.
Nie.
Bierz.
Nie.
My już jesteśmy po zakupach, właśnie weszliśmy teraz do samochodu i powiem wam, jak nigdy jestem zmęczona. Naprawdę, nigdy nie jestem zmęczona zakupami, dziś jestem.
Bo jest za dużo ludzi dzisiaj było.
Bardzo dużo ludzi było w galerii, były wielkie tłumy. W sumie to dużo chodziliśmy. Kupiłam dla Niuni buty, kupiłam sobie dwie sukienki w Zarze i wymieniłam sobie na rozmiar S. E, Boże, co ja gadam? Ja już jestem zmęczona i nie wiem, co gadam. Wymieniłam z S-ki na rozmiar M, więc myślę, że będzie luźniejsza tutaj właśnie w okolicach brzucha, e, więc fajnie. Jeszcze się schudnie do niej. Tak, tak sobie pomyślałam, misiek, właśnie, e, kurde, taka piękna, nie będę jej brała.
Tu się przytnie, tam się wytnie i będzie mi się.
Schudnę. Nie, schudnę, schudnę do niej po prostu. Jestem na diecie, kochani, więc schudnę. Już i tak schudłam troszkę. E, także troszkę z brzuszka zleci już. No taki brzuch po ciąży, no co ci poradzę. Ciążowy brzuszek.
To co mi poradzisz? Mi, dla mnie jest idealnie.
<laughs> E, także tak, e, buciki Niuni kupiliśmy. Miałam iść do Rossmanna, ale później już mi się nie chciało iść do tego Rossmanna. Na koniec sobie w sumie zapomniałam iść do niego. E, Mariusz sobie kupił spodnie i t-shircik, a tych spodni, co ja mu doradzałam, nie wziął. Nie wziął, a wyglądał naprawdę genialnie. E, no i co? Jedziemy? Jedziemy po Niunię do babci, bo Niuńka spała u babci od wczoraj, także jedziemy, bo jutro, kochani, szkoła! Jutro szkoła, Krystianek jutro idzie pierwszy raz do przedszkola, idzie na adaptację na dwie godziny. Jezus, ja nie mam podkładu już na nosie, zatarł mi się.
Od tego mierzenia.
<laughs>
Ktoś sobie kupi, ktoś sobie kupi od razu z podkładem tą bluzkę.
Ej, kiedyś widziałam, że dziewczyny zakładają, czy gdzieś w sklepie była taka siatka na twarz przed założeniem sukienki albo bluzki musiałaś założyć siatkę, no i dopiero potem sukienkę, <laughs> bo kobiety brudzą podkładami.
Reklamówkę musimy brać taką. <laughs>
Ej, co ja to mówiłam? Aha, że Krystianek jutro idzie na adaptację do przedszkola, także kurczę, będzie płakał, ja pewnie razem z nim, chociaż jutro zostaję z nim, więc jutro i pojutrze nie będę płakać, ale w środę już będę beczeć. Na, na bank będę ryczeć. Jak sobie przypomnę, jak Zuzia pierwszy raz szła do przedszkola, jak sobie cofniecie do tyłu kilka filmów, znaczy kilka, kilkanaście filmów wstecz, to zobaczycie, jak ryczałam w samochodzie. Naprawdę, i pewnie będę tak samo. Także będzie mi trochę przykro, ale niech idzie, niech idzie do dzieci, będzie się fajnie bawił. Na początku będzie trochę płaczu, później będzie się fajnie już bawił. A Zuzia idzie do pierwszej klasy, także no też się boi, też się boi, też ma stresa, ale da radę. Także jedziemy, odbieram niuńkę. Krystianek jest w domu z teściową, także ogarniam dzisiaj dzieci, bo jutro szkoła. Dobra kochani, ja w sumie będę się z wami już żegnać, no bo nie będę już dzisiaj nic nagrywać, także bardzo wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że taki vlog się wam podobał. Zostawcie łapki w górę, subskrypcję i skomentujcie oczywiście. Także dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się już w kolejnym vlogu. Będziemy zdobić dom na jesień.
This is the time.
Pa!
Look into your eyes. I look into your eyes.